Proszę Państwa, proszę się skoncentrować. Ja nie przyjechałem tu mówić tylko o tym, co ja podejrzewam, że nie wiecie. Bo każde podejście do sprawy składa się z jakby takich czterech etapów. Pierwsze to jest informacja. Informacja uporządkowana na jakiś temat, na przykład samej głowy pszczoły, to już jest wiedza na temat głowy pszczoły. Jeśli ktoś tą wiedzę potrafi wykorzystać praktycznie, to ma świadomość tego, co robi. I najczęściej na tym etapie ludzie zostają, a trzeba mieć jeszcze świadomość tego, co mniej więcej się nie wie. I dopiero jak się ma świadomość tego, co się nie wie, to można praktycznie działać. Bo inaczej to człowiek się odbija od ściany do ściany i całe życie eksperymentuje, a miodu coraz mniej. Bo przecież wybraliśmy się tu przede wszystkim po to, żeby było tego miodu więcej, żeby te pszczelarstwo sprawiało większą przyjemność. No i to wszystko szło tak, żeby inni nam zazdrościli z tego, jak to tam nam dobrze wychodzi. <clears throat> Tak naprawdę ta współczesna wiedza to nie jest transponowana bezpośrednio do praktyków. Dlaczego tak jest? Ta wiedza jest bardzo bogata, bardzo szczegółowa i jest coraz mniej ludzi, którzy zadają sobie trud, żeby to wszystko zebrać do kupy, wyciągnąć jakieś wnioski o znaczeniu praktycznym i przekazać pszczelarzom. Rocznie publikuje się około 2000 prac wysoko notowanych, wysoko wartościowych. No, jeśli by ktoś chciał je przeczytać, to proszę podzielić przez 360 dni, ile by miał roboty. Każda z tych prac ma 9-10 stron. To jest niewykonane. Niewykonalne praktycznie. Jest ta epoka XIX wieku, kiedy istnieli ludzie, którzy w danej dyscyplinie mieli pojęcie, mieli praktyczne spojrzenie, jest coraz, to już odeszła, to już odeszła. Teraz jest coraz trudniej. Jest taka patologia właściwie, bo nauka zaczyna jakby się odrywać od rzeczywistości, bo ktoś, kto się zajmie jednym zagadnieniem, to popada w tak ogromną ilość problemów naukowych, praktycznych, że właściwie gubi się w tej codzienności pasieki. Więc ja postaram się Państwu to wszystko tak ścieśnić tą wiedzę w sposób taki praktyczny, żebyście wyszli stąd i mieli jakieś własne już spojrzenie. Ja będę pokazywał przezrocza właściwie z mojej nowej książki, może nowej, starej, angielskie, to polskie wydanie, co tu kiedyś przywiozłem, jest udoskonalone, wielokrotnie powiększone i płacone przez Fundację Brytyjską i będzie w języku angielskim wydane i na cały świat sprzedawane żywienie pszczoły takie prawdziwe, od samych podstaw. Więc ja wam rzucę tylko tutaj, rzucę wam tylko tutaj część tych zagadnień, O takim aspekcie typowo praktycznym, a książka może jak będę miał siłę, to przetłumaczę ją na polski i wtedy będziecie mogli Państwo sobie to dokładnie poznać, ale to nie będzie łatwe, żeby tę książkę zrozumieć i to z tego skorzystać w praktyce, to trzeba będzie kilka miesięcy nad tym posiedzieć. No, bo to dzisiaj jest tak, jak ten komputer, prawda? By się ktoś chciał nauczyć jego reperować, to za jeden wykład się nie nauczy, ani za dwa. To jest prawie niemożliwe. Dzisiaj jest świat bardzo skomplikowany. To jest taki wstęp, proszę Państwa, i nie, już proszę więcej nie nagrywać nic, bo ja